Cześć kochani, witam się z Wami w nowym filmie. Jak widzicie po rzeczach, które tu leżą, lumpeksowym. Udało mi się, naprawdę udało mi się sporo fajnych rzeczy dorwać. O wszystkich cenach Was będę informować oczywiście, ale jak zawsze na początku filmu chcę Wam powiedzieć o paru sprawach technicznych, czyli moje wymiary, mimo tego, że te rzeczy są z lumpeksu, będą oczywiście podane w opisie tego filmu. Zapraszam Was oczywiście do zostawienia łapek w górę i subskrybowania tego kanału, żebyście byli na bieżąco ze wszystkimi moimi filmami. Jest coraz więcej vlogów, wiem, że na to również czekaliście, dlatego wychodzę naprzeciw i jest więcej. Jeśli sprawy techniczne, no to muszę wspomnieć o tym, że pojawiło się na moim kanale wspieranie. Były super podziękowania i tak dalej, ale również już teraz realnie możecie mieć wpływ na rozwój mojego kanału. Tak więc zapraszam Was serdecznie do wspierania. Zanim zabierzemy się za pokazywanie i przymierzanie tych ciuszków, no to co mam na sobie? Mam kombinezon z Monki, rozmiar M i to jest ten, który kupiłam za całe 5 złociszy. Także jak widzicie, czasami zimą również warto robić zakupy na właśnie wiosnę i lato. On jest super, bo on jest w 100% z bawełny i co lepsze, ja pamiętam, że po wypraniu nie wyprasowałam go, użyłam tylko tego sprayu z Action i zobaczcie, jak on fajnie wygląda. Przełamałam skórzanym paskiem, no i jest bomba. Także szczerze polecam Wam również takie zakupy na zaś. No ale teraz już przechodzimy do tego. Skoczyłam już pierwsze rzeczy i nie ukrywam, że z całych tych zakupów są to moi faworyci. Bluzeczka kosztowała 5 zł, jest to ASOS i jest to rozmiar S. Materiał ma taki waflowy, ona jest w całości grafitowa. Bardzo fajne zakończenia rękawków i tutaj na dole również. Uwielbiam takie detale, bardzo. Jak widzicie, jest ona krótsza, to jest taki crop top z długim rękawem. Bardzo mi się podoba. Jak ją zobaczyłam, to było tak, już szłam do przymierzalni, przechodziłam i tak rzuciłam okiem i ją zobaczyłam. Podeszłam, wzięłam i nawet nie mierzyłam. Wyprałam i teraz pokazuję się Wam. Dlatego jestem super zadowolona. A jeśli chodzi o dół, kochani, to są to dresiki z Nike. Jak widzicie, bardzo fajne, rozpinane tutaj po bokach. O, mają takie wywieczniki. Mi się kojarzą trochę z takimi spodniami Adidasa, właśnie dresowymi vintage. Ale tutaj mamy akurat Nike, bardzo ładny kolor. I nie ukrywam, że wzięłam je z myślą albo do nich schudnę, albo po prostu będę musiała je sprzedać, bo jest to rozmiar S. Jak je założyłam na siebie, to wiedziałam, że tu delikatnie na pupie się ciągną, tu delikatnie na biodrach również, ale taka Asia, wiecie, w swojej wadze normalnej, regularnej, że tak powiem, nosiła eski właśnie, jeśli chodzi o firmę Nike, w związku z czym zaryzykowałam. Troszeczkę też długość tych spodni jest taka na granicy, w związku z czym zobaczymy, jaki <laughs> będzie ich los. One kosztowały mnie całe 20 zł Więc troszeczkę więcej, ale bardzo fajne są. Oczywiście tutaj ta guma jest w pełni rozciągliwa, bardzo mi się podobają. No i dajcie znać, czy Wy czasami podejmujecie takie ryzyko, czy kupujecie tylko rzeczy idealne dla Was. No zobaczymy. Ja jestem ciekawa, czy zostaną w mojej szafie, czy będę <laughs> musiała je sprzedać. Spodnie udało mi się właśnie dostać w lumpeksie i jak je Pawłowi pokazywałam, to mówię, no zobacz, no takie fajne, no wiesz, tu mają te gumy dopasowujące się, rozciągliwe. To jest River Island, rozmiar 10, czyli S czy M, ja nie wiem, nie do końca to ogarniam. Bardzo ładnie podkreślają pupę. Tutaj mają w ogóle takie te przeszycia, które wiecie, no imitują kant, no na pewno wiecie, o co mi chodzi. I opisywałam mu i mówię, no wiesz, no duży t-shirt, wielka ramoneska, no widzisz potencjał? On tak spojrzał, mówi, no nie widzę, no ale pewnie mają, nie? <laughs> No, więc jak dzisiaj je założyłam, to mówię, tak, miałam rację. 5 zł opłacało się na nie wydać, dlatego że jak założę właśnie duży t-shirt, ten z H&M-u, jeden z moich wielu, i właśnie tą wielką oversize'ową ramoneskę, do tego wezmę moją kolorową nerę, to od razu wychodzę aż miło, a są bardzo wygodne, są mega rozciągliwe. Tutaj oczywiście jak mamy wystający brzuszek, no to będą delikatnie to podkreślać, uwypuklać, ale generalnie jest to bardzo fajna pozycja i jak odpowiednio je wystylizujemy, to również do koszuli, do biura idealnie będą pasować. Także widzisz potencjał już teraz?
Tak widzę.
<laughs> Co prawda założyłam krótki topik, żebyście wy w pełni je zobaczyli, no bo pod wielkim oversize'owym t-shirtem nie byłoby to takie łatwe. Także o, takie udało mi się dorwać.
W życiu nie wiedziałem, o czym ona do mnie mówi, jak opisywała mi te spodnie, a teraz wracam za kamerę.
No. Spokojnie, nie martwcie się, jeszcze nie idę spać, jest za wczesna godzina, ale zobaczcie, jaką fajną koszulkę nocną udało mi się dorwać. Jest to Collection Debenhams, coś takiego, taka firma, rozmiar 14, więc jest delikatnie większa, ale ma regulowane ramionczka. Tutaj delikatnie muszę sobie podszyć, więc ze dwa razy chwycę, bo ktoś, o widzicie, tutaj urwał, także to żaden problem. 5 zł kosztowała i uważam, że super, dlatego że ja bardzo podobne oglądałam ostatnio na stronie H&M-u, naszego kochanego. I owszem, mam zamiar sobie kupić stamtąd jakąś fajną piżamkę, ale właśnie chcę Wam zwrócić uwagę na to, że w lumpeksie również bardzo fajne pozycje możemy znaleźć. No i właśnie tą udało mi się dorwać. Uważam za bardzo fajne pieniążki. Tym razem założyłam swoje spodnie, to są te z H&M-u Wide Legi. Jak widzicie, idealnie wpasowują się do tego sweterka, który kupiłam również za całe 5 zł, chciałam tak, a 5 zł. New Look rozmiar M. I to jest ten taki materiał, którego ja nie znam nazwy, nie mam zielonego pojęcia, ale jest bardzo fajny sweterek w moim ulubionym, jednym z ulubionych kolorów, bo ja tych kolorów <laughs> jednak trochę mam ulubionych, ale bardzo ładnie wygląda. Możemy mieć o właśnie w ten sposób podstanik lub wypuszczony i też jest takiej długości, że Jeszcze mocno nie zaburza mi sylwetki. Tak wygląda z tyłu. Ja w międzyczasie sobie, o, myk, podstaniczek. I to by było, jeśli chodzi o mnie. A teraz zapraszam mojego operatora i modela, dlatego że on sobie znalazł, zobaczcie, jaką fajną koszulę. Ty opowiesz?
Wranglera.
Dobrze.
Nie, ty opowiadaj, ja pokażę.
Dobrze, no to jest to, kochani, Wrangler, rozmiar L, bardzo ładny, tutaj ma guziczki takie perłowe, to są nanapy, więc wygodnie. No i jak zwykle Paweł na co kupił tą koszulę?
Na wykopki!
Po prostu, <laughs> wiecie co, zawsze to samo.
Tak, kupiłem na wykopki. Właśnie koszuleczka jakaś zielona, ten i na to wrzucona koszula. Ostatnio taką stylówkę polubiłem.
Dobielił ładnie właśnie, jaka zielona.
No jest ciutkę duża na mnie, no to jest LK, więc...
Nie, bardzo fajna. Jak sobie podwiniesz, mogę pokazać?
No.
Jak sobie podwiniesz rękaw i zrobisz o, tak, to zobacz, jak to fajnie wygląda. O. <laughs>
No już o wiele lepiej, tak.
Tak, można właśnie ją tak wystylizować.
A kolor i jak to się nazywa?
Super. Krata.
Krata kojarzy mi się z ciuchami roboczymi. Dreicha one się nazywały w latach 90.
I
Ludzie nosili takie.
twoja broda plus ta i jesteś drwalem, także super. <laughs> Ideolo.
Uciekam tam, bo czuję się zupełnie lepiej za kamerą.
<laughs> Pasujemy. Teraz jestem z moim drugim kochanym modelem. Jak widzicie, Kubuś, bluzeczkę może znacie, bo była w mierzeniu z H&M-u. Pokazywaliśmy, pamiętasz, prawda? Ale Kubusiowi kupiliśmy ostatnio właśnie takie spodenki, które są takie piżamowo-dresowe, jak widzicie, w kratkę, wygodne i są lżejsze, bo Kuba bardzo często w domu sobie siedzi w takich polarowych, cieplejszych, a te będą idealne na wiosnę, na lato, kiedy jest zimniejszy dzień. Także bardzo ładnie i widzę, że są delikatnie dłuższe, więc udało nam się trafić z rozmiarem idealnie i kosztowały całe 5 złociszy. A jeśli chodzi o mnie, to spodnie zostawiłam sobie te same, ale mam taką bluzę. Podoba Ci się moja bluza?
Tak.
Taka, o, widzicie, tu możemy sobie zapiąć. Jest to Marks & Spencer, rozmiar 12. Nie do końca jestem przekonana, dlatego że myślałam, że będę mogła sobie ją tak nosić, widzisz? I wtedy mam taki o dekolcik. Wy też zobaczcie, ale tu niestety, widzisz? Tu się nie tak układa. Więc zobaczymy. Muszę ją delikatnie przejechać maszynką i albo zostanie w mojej szafie, albo niestety z niej wyjdzie. Jeszcze Wam pokażę, że podstanik, o, tak. Tak lepiej? Tak lepiej.
Nie.
Nie? <laughs> Nie lepiej? No to według mnie lepiej, według Kuby nie. I to są następne rzeczy, które chcieliśmy Wam pokazać. Do tych osób, które oglądały no, większość moich filmów i między innymi sprzątanie szafy, to mówiłam, że przy okazji wielkiej ilości bluz nie mam właśnie bluzy w takim kolorze baby blue, błękitnym.
No właśnie, więc jak ją zobaczyłam, za całe również 5 zł, jest to Marks & Spencer rozmiar 18, więc większa, to mówię, kurczę, ten kolor jest bomba i właśnie o taki mi chodziło, jak mówiłam do moich kochanych widzów. Także zobaczcie, ona jest na pętelce, więc idealna teraz na wiosnę, na lato. Bardzo fajna, bo również jest dłuższa, ja ją sobie podwinęłam, ale fajna, bo tutaj wiecie, nereczki, więc na jakichś wakacjach, nad morzem, nad jeziorem spokojnie możemy sobie osłonić i nic nigdzie Wam nie będzie zimne powietrze wlatywać. No właśnie, ja tak <laughs> w zimne powietrze, bo ta wiosna na razie jakoś mocno nas nie rozpieszcza, kochani. Oczywiście dzięki temu, że rękawy są dłuższe, możemy sobie je o właśnie w ten sposób podwinąć. No i jest bomba. Zresztą ja uwielbiam właśnie takie bluzy typowo basicowe, bo jakiś naszyjnik, możemy tutaj szaleć z dołem, bomba. Także tak się prezentuje właśnie w tej bluzie. Włos rozpuszczony, woda w dłoni, to oznacza, że już kończymy powoli ten film. Pokazałam Wam wszystkie rzeczy, które tutaj leżały, wszystkie przymierzyliśmy. Ja i moi modele, za co bardzo serdecznie im dziękuję, że tutaj uczestniczyli w moim filmie również. I kochani, oczywiście czekam na info w komentarzu, co Wam najbardziej wpadło w oko, w czym ja lub moi modele się Wam spodobaliśmy najbardziej. I czy uważacie, że przedobrzyłam, że za dużo zapłaciłam? Tak więc, kochani, nie przeciągam dalej, żegnam się z Wami, widzimy się w następnych filmach. Pa!